Żużel to odwaga. Najlepsi żużlowcy to bohaterowie. Zobacz ich w akcji. P G E Ekstraliga. Najlepsza żużlowa liga świata.
Dzień dobry, witamy w kolejnym spotkaniu, tylko niedzielnym spotkaniu, które otwiera, yy, który przed ostatnim spotkaniu pierwszej kolejki Stal Gorzów Wielkopolski versus Apator Toruń. Na pewno będzie wyrównana, wyrównana walka, wszystko będzie wyrównane, bo procenty skuteczności zawodników są bardzo podobne, ale teraz składy. Apator Toruń, Emil Sajfutdinow, Wiktor Lampart, Patryk Dudek, Paweł Przedpełski, Robert Lambert, Krzysztof Lewandowski, Mateusz Afelt, Martin Vaculik, Wiktor Jasiński, Szymon Woźniak, Oskar Pfeiffer, Anders Thomsen, Oskar Paluch, Oskar Kurysz, Tim... Yy... Nie wiem, jak on ma. Bieg pierwszy, od razu kibice. trzynaście tysięcy osób jest na stadionie. Jest to naprawdę ogromny wynik. Przechodzimy do pierwszego biegu. Emil Sajfutdinow, Martin Vaculik, Patryk Dudek, Szymon Woźniak, ale przed tym zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i sprawdzajcie codziennie społeczność. Na pewno po meczach będą się pojawiały pierwsze pierwsze. I jak możecie zau- pierwsze ten pie- pierwsze zapowiedzi spotkań, wszystko, kiedy będzie studio, po, po, które po kolejce wleci. No. Jak na razie Stal Gorzów w poprzednim sezonie, w poprzednim sezonie z, nie, nie pamiętam, które yy, za chwilę sprawdzę i wam powiem, kto wygrał poprzedni.
Stal Gorzów nawet nie przeszło do półfinałów tak naprawdę. Nie wiem, które miejsce zajęli. Sprawdzę sobie tabelę. Tak, Ebut Stal Gorzów zajął piąte miejsce. Ale rozpoczynamy bieg. Zobaczymy, jak poradzą sobie. Mieliście na początku, na początku mieliście, ta, jak wygląda w tym momencie tabela. No bardzo, bardzo wyrównane, bardzo wyrównany bieg. No tutaj Patryk Dudek bardzo, bardzo dobrze rozpoczyna spotkanie. Na pierwszej pozycji i dosyć to utrzymuje. Stadion w Gorzowie nie jest taki, nie jest łatwy, jest on trudny. Widać to po nawierzchni, jednak trzy do trzech, trzy do trzech jest na spokojnie, na spokojnie trzy do trzech. Patryk Dudek na pierwszej pozycji. Bardzo ładnie, bardzo ładny bieg. Lewandowski, Paluch, Afelt, Hurysz. Ja sobie zwiększymy dźwięk trochę. Tak do czterdziestu procent. Hurysz, Lewandowski, Paluch, Afelt. Zobaczymy. Bardzo mnie ciekawi ten bieg. No dobrze, Gorzowianie mają je, jedni z lepszych juniorów są. Torunianie, no nie wypowiadam się nawet. Przybliżymy trochę. Wow, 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 Oskar Hurysz. Co on robi? On te wyprzedzi go jeszcze. Wyprzedzi kask żółty. To jest... Bartkowiak miał, yy, Mateusz Bartkowiak miał jechać, jednak nie jedzie z, z powodu, że lep... Ja dodaję do składu tych, co jechali w poprzednim sezonie. Jak będzie aktualizacja składów, to wtedy będą zwykłe składy. Na pewno na finał już będą wszystko pięknie. Na razie Gorzów Wielkopolski prowadzi. Ram, Lambert, Pfeiffer, Lampard, Thompson. Zobaczymy.
Bardzo dobrze, Torunianie jadą. Teraz kask niebieski. Ja zawsze liczę na jakiekolwiek szanse, jednak Pfeiffer no nie pojechał tutaj. Pfeiffer dobry zawodnik. Kolejny cztery dwa. Paluch, Przedpełski, Jasiński, Lewandowski. Bardzo mało reklam będzie w tym znowu. Motor jest też dobry. Przypomnę poprzednie, poprze, poprzednią tabelę. Na pierwszym miejscu w tabeli był, był Tauron Włókniarz Częstochowa, Betard Sparta Wrocław na drugim, na trzecim Ebut Stal Gorzów, na czwartym Platinum Motor Lublin, na piątym Fornatul Solution Apator Toruń, na szóstym Fogo Unia Leszno, na siódmym Cellfast Wilki Krosno, na ósmym G K M Grudziądz. Jednak przez to, że było brak finansów dalej, żeby Krosno prowadziło się w Ekstralidze. Bardzo dobry, bardzo dobry to był sezon dla Włókniarza Częstochowa. Zdobyli wicemistrzostwo Polski. Betard Sparta Wrocław jest na mistrz, ma mistrzostwo Polski, więc no.
Osobno czy razem? Oto jest pytanie. Osobno jest drożej. W zestawie jest taniej. Osobno jest drożej. Osobno jest drożej. Osobno jest drożej. Więc zestaw to w zestaw. McChicken Menu, Big Mac Menu, McRoyal Menu, Kurczak McNuggets Menu, Fish Mac Menu. Każdy Mac zestaw tylko siedem dziewięćdziesiąt.
McDonald's, spotkajmy się.
Odmieniliśmy oblicze Skody. Zbudowaliśmy najnowocześniejszą na świecie fabrykę. Stworzyliśmy zupełnie nowy samochód. Światowa jakość i doskonałe wyposażenie we wspaniale wystylizowanym nadwoziu.
Octavia. Nowe oblicze Skody.
No pięknie. Masz szlaban na telewizję.
Tato!
Adam, a gdyby tobie ktoś zabronił oglądać telewizję, akurat teraz, gdy Cyfra Plus ma najlepszą ofertę filmową, w tym Cinemax i Filmbox do trzech miesięcy za darmo?
I pakiety w promocyjnych cenach.
Dlatego tej wiosny koniec ze szlabanem na telewizję. Dzwońcie cztery dwójki i pięć zer. Cyfra Plus, jedyna taka telewizja. Pisz sto razy. Teraz telewizor H D trzy D za złotówkę. Tu pisz.
Bo teraz ładnie Torunianie na pierwszych pozycjach. Jednak już, jednak już Gorzowianie starają się coś odbić. No, ciężko jest, ciężko, ciężko. Toruń, Toruń ma podobny dosyć tor. Wielkość myślę, że mają trochę większy. Mają takie jajko, szczerze mówiąc. Ja nie, nie przepadam za, tor, za torem w Toruniu. Jak jeżdżę w tej grze, jechałem online, to zawsze tam wychodziłem na, zawsze jak był Toruń. Dobrze, bardzo ładnie zablokował kask niebieski, kask biały. Bardzo ładnie Pfeiffer Dudka przyblokował i trzy do trzech jest. Gorzów broni wyniku. Sajfutdinow, Hurysz, Lampard, Thompson. Znowu yy, Gorzowianie bardzo dobrze wyszli ze startu. Jednak w kasku żółtym bodajże, jak pamiętam, Emil Sajfutdinow bardzo dobrze, bardzo dobrze. Przed Andre, Andersem Thompsonem. Wiktor Lampart walczy z Oskarem Huryszem, jednak już go wyprzedził. Już go wyprzedził. Thompson tego tak nie zostawi. Ja wiem, że on tak tego nie zostawi. On będzie walczył do końca. Teraz powinien zjechać. On nie bo powinien jechać po małej, bo po małej nie ma prędkości. Powinien jechać na dużą.
Bieg siódmy. Afelt, Jasiński, Lambert, Lambert, Vaculik. Odrobili Torunianie cztery do dwóch, z-, wygrali. Przed nominowanymi będzie chwilowa przerwa na kosmetykę toru. Powinna być częściej, jednakże nawet jak skipnę, to i tak będzie. Bardzo, bardzo ładnie gorzowianie jadą. cztery do dwóch odrobiają. Starają się odrobi-, odrobić wynik, który stracili. Mateusz Afelt bardzo, bardzo i to bardzo słabo. No. Junior w końcu jednak powinien jechać lepiej. Na pierwszej pozycji Martin Vaculik przed Robertem Lambertem, Wiktory, Wiktor Jasiński przed Afeltem. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bieg ósmy, Patryk Dudek, Anders Thomsen, Paweł Przedpełski, Oskar Paluch. Nie widziałem startu, widzowie, ja sobie będę dopiero to oglądać w tym, bo... Ale gorzowianie nie poddają się nigdy, jadą bardzo dobrze, torunianie walczą też. Oskar Paluch jedzie przed Pawłem Przedpełskim, to jest dziwne strasznie. Oskar Paluch na pierwszej pozycji, Anders Thomsen już Pawła Przedpełskiego próbuje wyprzedzić. Patryk Dudek na końcu, no strasznie to jest dziwne, że Patryk Dudek jest na końcu, a nie na pierwszej pozycji. Dobrze, pięć do jednego! Bardzo ładny wynik zrobił Oskar Paluch na pierwszej pozycji przez większość biegu. Jednak Anders Thomsen miał lepszą prędkość i lepiej sobie poradził to. Chwilową przerwę musiałem sobie zrobić. Yy, ośmioma punktami prowadzą. Bardzo, bardzo dobrze.
Najlepszy smak rodzi się z ognia. sto procent wołowiny grillowanej na ogniu, tak soczystej, że nie możesz się oprzeć. Obsypana kruchą sałatą, chrupiącymi krążkami cebuli z dodatkiem delikatnego ogórka i dojrzałych pomidorów tworzą wyjątkową kompozycję. Tak rodzi się Whopper, burger, na którego czekałeś. Najlepszy, bo grillowany na ogniu.
Dziś po latach dominacji gigantów stajemy do walki w wirtualnym i realnym świecie. Dość traktowania nas jak idiotów. Czas na nową internetową erę. Czas na bezpieczne zakupy w sieci. W niskich cenach! Z możliwością sprawdzenia i odbioru towaru. W sklepach, które istnieją naprawdę. Dziś wywalczyliśmy telewizor L E D trzy D Samsung czterdzieści cali Smart T V, okulary gratis za dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dla wszystkich. Rewolucyjnie niskie ceny w sklepach i na avans kropka p l.
Odmieniliśmy oblicze Skody. Zbudowaliśmy najnowocześniejszą na świecie fabrykę. Stworzyliśmy zupełnie nowy samochód. Światowa jakość i doskonałe wyposażenie we wspaniale wystylizowanym nadwoziu. Octavia. Nowe oblicze Skody.
Lecimy bieg dziewiąty. Zaciąłem się na chwilę, bo sprawdzałem sobie coś. Znowu bardzo dobrze Gorzowianie. No, na pewno trochę przeważają, proszę, trochę przeważają, ale Sajfutdinow już będzie, będzie próbował Vaculika. Jedna prosta, ja myślę, że już na następnym zakręcie już będzie go miał, już będzie na pierwszej pozycji. Bardzo i jadą tą samą prędkością. Anders Thomsen wybiera lepsze ścieżki, trochę bardziej na dużą, tam gdzie jest największa prędkość, tam jedzie Anders Thomsen. Vaculik teraz trochę większą prędkość miał przez chwilę. Lampart jest przed Jasińskim, Jasiński daleko z tyłu. Dobrze bardzo! Martin Vaculik na pierwszej pozycji przed Emilem Sajfutdinowem. Chwilę sobie zobaczymy wyniki. Jest bardzo dobrze. trzydzieści jeden dwadzieścia trzy, dalej ośmioma punktami prowadzi. I lecimy dalej. O, Torunianie teraz bardzo słabo ze startu. Widziałem to, widziałem widzowie. Bardzo słabo ze startu. Lambert i Lewandowski, Pfeiffer przed nimi. Lambert już przed Pfeifferem. Widać, że lepsza prędkość. Lewandowski, no z Pfeifferem będzie ciężko. Bardzo dobry zawodnik, z G-, który przez większość czasu jeździł w Gnieźnie. Tak, nie wiem dokładnie z które, w którym klubie.
Którego klubu jest wychowankiem. Dobrze, teraz Pfeiffer! Bardzo dobra prędkość jednak. Zablokowany przez Roberta Lamberta. cztery do dwóch powiększają swoją przewagę do dziesięciu punktów. Dziesięciowa punkt, dziesięć punktów przewaga to jest naprawdę potężnie. Przedpełski, Sajfutdinow, Pfeiffer, Vaculik. Zrobiłem rezerwę taktyczną, bo trzeba robić rezerwy taktyczne. Nie oszukujmy się. Bardzo słabo ze startu. W kasku żółtym zawodnik, nie wiem który to. Na pewno jest Patryk Dudek. Będzie ciężej. Emil Sajfutdinow. Martin Vaculik na pierwszej, Pfeiffer na samym końcu. O, pięknie przed Patryka Dudka przejechał. Co to jest za walka z tyłu? Patryk, du Patryk Dudek, senior, senior. Jeden z lepszych, najlepszy, najlepszy polski junior świata w dwa tysiące szesnastym roku, jak dobrze pamiętam. Eee, I aktualnie najlepszy junior w P G Ekstralidze. Kto wygra? Oskar, Oskar Faj... A to jest Oskar Pfeiffer, przepraszam, to nie jest junior. Jej się myli strasznie z Osk- Oskarem Hur- Huryszem i Oskarem Paluchem. trzydzieści osiem dwadzieścia osiem, Afelt, Lampard, za Afelta damy Lewandowskiego. Hurysz i Woźniak. Woźniak też bardzo dobry mecz. Nie najgorszy, jednak zawsze powinien być lepszy taki mecz. Takiego meczu, pierwszy mecz, to już jeszcze nic się nie okazuje tutaj. Jeszcze jest pełno czasu na tak naprawdę wyrównanie w, w, w tabeli. Po trzech meczach tabela. Na pierwszym miejscu jest Betard Sparta Wrocław, już wracam sobie do tabeli. Na drugim Fogo Unia Leszno, Tauron Włókniarz Częstochowa na trzecim. Pod względem punktacji na razie na, trzeci, na drugim miejscu jest Ebut Stal Gorzów Wielkopolski, jeżeli będzie wygra dziesięcioma punktami. Betard Sparta Wrocław wygrała dokładnie, czekaj, cię widzowie, sześćdziesiąt cztery dwadzieścia sześć. Czy przebiją ten wynik? No nie wiem. trzy do trzech znowu. Tracą szansę na odrobienie wyniku. Stracili szansę. Nie, jeszcze chyba jest jakaś szansa, jednak jest szansa tylko... Nie, jest szansa jeszcze na wygranie czterdzieści cztery czterdzieści sześć. Muszą wygrać wszystkie biegi pięć do jednego. jeden cztery dwa, żeby był remis. To nie o to chodzi w gry, to nie o to chodzi. Nie, wtedy będzie wygrana na korzyść Gorzowa. Ra- Lambert, Dudek, Thompson, Jasiński.
Sajfutdinow jedzie za, Ram, Lam, za Dudka, Lambert, Jasiński, Thompson, żeby oni mogli odrobić. Włókniarz i Leszno zremisowali czterdzieści pięć czterdzieści pięć. No, Torunianie, ciężko, ciężko, ciężko. Wiktor Jasiński był chwilę przed Emilem Sajfutdinowem. Thompson na pierwszej pozycji, dobry, dobrze ze startu wyszedł. Tutaj w, na stadionie w Gorzowie głównie, żeby dobrze pojechać, trzeba wyjść dobrze ze startu. Wyszedłeś ze startu dobrze, to pojedziesz zawsze dobrze i to się sprawdza. Wi- widzieliście nową oprawę graficzną, nowe logo. Zrobione przez naszego grafika. Pięknie, Anders Thompson. Niszczą dzisiaj Apator Toruń, dokładnie prawie dziesięcioma punktami. Apator Toruń w tym momencie zmienia swoją pozycję na siódme. Na siódmą pozycję z jednej do... Tabelkę będziecie mieli w studiu całkowitą po wszystkich spotkaniach. Apator się nie popisał, z piątego miejsca na siódme zmienia pozycję. Jakby wygrał jeszcze dzisiaj ten mecz, to na pewno byłoby lepiej. Biegi nominowane, ale przed biegami nominowanymi chwilowa przerwa na naszą reklamę. Wracamy do Was za chwi- kilka chwil.
Rozum, widzisz to, co ja? Widzisz?
Co?
Kupisz mi takie, kupisz, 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 kupisz.
Po co?
Please. No kup mi, kup mi, kup mi, kup mi.
Się.
No kup mi. Kup mi, bo pożałujesz!
Nie dramatyzuj.
Odchodzę, bo nie masz serca.
Zrozum, dostaniemy je w prezencie z Neostradą.
To nie mogłeś tak od razu.
Teraz Neostrada przez dwa miesiące za darmo, a dodatkowo maskotki serca i rozumu w prezencie.
Telekomunikacja Polska.
Dziś po latach dominacji gigantów stajemy do walki w wirtualnym i realnym świecie. Dość traktowania nas jak idiotów. Czas na nową internetową erę. Czas na bezpieczne zakupy w sieci. W niskich cenach! Z możliwością sprawdzenia i odbioru towaru. W sklepach, które istnieją naprawdę. Dziś wywalczyliśmy telewizor L E D trzy D Samsung czterdzieści cali Smart T V, okulary gratis za dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć dla wszystkich. Rewolucyjnie niskie ceny w sklepach i na avans kropka p l.
No gdzie oni są?
Na zakupach są święta, idą ciekawe co kupią, może śledzika.
Święta ci się pomyliły, jajka kupią.
Jajka też dobre, może się podzielą?
Podzielą, podzielą.
I może kurczaczki kupią, jeden im się zgubi.
O, wracają!
To teraz pół dnia będzie o tym, ile to kupili.
Jak mało zapłacili.
Zawsze tak jest.
Jaja. Klasa L trzydzieści sztuk, tylko dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Karkówka wieprzowa bez kości, jedynie dziewięć osiemdziesiąt dziewięć za kilogram. Real. Z przyjemnością.
O kurde.
Dzień dobry, wracamy do Was już po przerwie reklamowej, na jedną reklamę chyba, na kilka reklam w sumie zobaczymy, jak to zrobił yy, nasz ten. Widzimy składy zaawans-, zaawansowany. Lambert, Sajfutdinow, Patryk Dudek i Przedpełski. Woźniak i Jasiński jadą w nominowanych, Przedpełski, Dudek. Lambert jedzie w nominowanych, starają się coś odrobić. Bardzo dobrze, Torunianie teraz na pierwszych pozycjach, jednak już Woźniak stara się Lamberta wyprzedzić. Pojechał dobrą ścieżką, mógł po dużej jechać. Prędkości ma wię-, większą prędkość i teraz na dużą. Dobrze, że wjechał na tą dużą, na dużej jest największa prędkość. Teraz wjeżdża przed niego, pięknie! Szymon Woźniak! Jeden z lepszych zawodników na Raidera meczu. Możecie głosować od siódmego biegu. Piszcie już swoje głosowanie, jak to, jak myślicie, kto na razie pojechał najlepiej. Według mnie rajderem meczu zostaje, zostaje Martin Vaculik, bardzo pięknie jechał. Bieg czternasty, czterdzieści siedem trzydzieści siedem. So-, Thompson, Sajfutdinow, Vaculik i Lambert. Widzowie, za chwilę wpiszę wynik dokładny meczu na, em, na nasz ten, od razu po meczu wlatuje. Bardzo ładnie Torunianie starają się odrobić jakiś tak, żeby nie wyjść na takie osoby, że nie potrafią przegrywać. Myślę, że jeszcze pięć do jednego mogliby się postarać. O pięć do jednego.
Będą się, będą kąsać. Martina Vaculika, Martin Vaculik już stra- stracił pozycję. Emil Sajfutdinow go kąsze. Robert Lambert na pierwszej pozycji się zna- znajduje. No i pięć do jednego. Apator Toruń przegrywa czterdzieści osiem, czterdzieści osiem, czterdzieści cztery. Bardzo wyrównany mecz, bardzo wyrównany, jednak Gorzów był o trochę, nawet nie trochę, bardzo trochę. Zobaczymy. Ja dziękuję wam za oglądanie. Na pewno będą wycinane momenty. Myślę, że mm, myślę, że wszystkie momenty będą wycinane, które były, były, w których się nie odzywałem. Zapraszam was już do następnego meczu, który odbędzie się za dwie godziny. Odbędzie się, z... wy oglądacie to za dwie godziny, ja będę to dopiero jeszcze nagrywał. Komentował to dla was Kanson. Wpadajcie na mój kanał, wpadajcie na kanał F T B Gaming, zostawcie suba, łapkę w górę. I co? Cześć i czołem, kluski z rosołem.